Dzielna i piękna królowa. Estera była królową Persji. Jednak nawet jej mąż, król Kserkses, nie znał jej sekretu. Estera była Żydówką. Jej kuzyn, Mardocheusz, pracował w pałacu i po kryjomu czuwał nad nią. Pewnego razu Haman, doradca króla, otrzymał wielką nagrodę, która wbiła go w pychę. Wszyscy poza Mardocheuszem kłaniali się przed nim. Urażony Haman przysiągł zabić Mardocheusza i wszystkich Żydów. Haman powiedział więc Kserksesowi, że Żydzi są niebezpieczni i powinni zginąć. Kserkses posłuchał go i wyznaczył datę zagłady Żydów. Przerażony Mardocheusz posłał wiadomość królowej Esterze. Przekonaj króla, aby zmienił zdanie. Estera odpowiedziała: Jeśli pójdę do króla nieproszona, może kazać mnie zabić. Mardocheusz odpisał: A może właśnie ze względu na tę chwilę zostałaś królową? Estera dzielnie zgodziła się spróbować. Poszła do sali tronowej. Jej uroda zrobiła tak wielkie wrażenie na królu, że zaprosił ją do siebie.